Szanowni Państwo, dzisiaj mamy wielkie święto, święto Konstytucji 3 Maja. To jest święto nas wszystkich, obywateli Rzeczypospolitej Polskiej. To jest święto, które podkreśla znaczenie Konstytucji dla regulowania naszego życia społecznego, dla relacji między jednostką a państwem, które określa, dlaczego wszyscy obywatele mają być równi wobec prawa, dlaczego nas wszystkich ma obowiązywać Konstytucja. Natomiast chciałbym szczególnie podkreślić, że Konstytucja 3 maja zwracała szczególną uwagę na niezależność sądownictwa. Począwszy od przywilejów nadawanych przez Władysława Jagiełłę, niezależność sądownictwa kształtowała się przez wieki i właśnie znalazła to swoje ucieleśnienie w Konstytucji 3 maja. I teraz, kiedy funkcjonowanie sądownictwa, w tym także sądownictwa konstytucyjnego, jest stawiane pod znakiem zapytania, warto o tym pamiętać, że niezależność sądownictwa, niezawisłość sędziów to jest nasza wartość konstytucyjna, to jest nasz dorobek cywilizacyjny i nie możemy tak łatwo z niego zrezygnować. Proszę Państwa, chciałbym, żeby ten dzień był obchodzony przez wszystkich, także przez te osoby, które nie mogą mnie usłyszeć i może chciałbym zaproponować, abyśmy wszyscy nauczyli się, jak w języku migowym mówi się słowo konstytucja. Instrukcja jest prosta, to są trzy znaki. I jeszcze raz. Także jeszcze raz chciałbym powtórzyć. Najpierw przykładamy palec do lewej ręki, później kciukiem wskazującym przykładamy do drugiej ręki, a następnie otwieramy książkę. I poprzez te trzy znaki możemy powiedzieć w języku migowym konstytucja. Pamiętajmy także o tych osobach, które nie mogą w pełni uczestniczyć w naszym życiu społecznym, ponieważ są osobami głuchymi. Dziękuję.